Magda Żakowska, dobry wieczór Państwu. Przed nami kolejna zmiana, tym razem poprawa pogody. Otóż frontowe, niżowe chmury odsuwają się już na północny wschód kontynentu, a tą poprawę pogody zapewni wyż z nad Francji. Nadal popłynie nieco chłodniejsze atlantyckie powietrze. W nocy na niebie rozpogodzenia postępujące od zachodu na wschód, czyli już późnym wieczorem rozpogodzeń nie zabraknie na zachodzie, w centrum przejaśni się na początku drugiej części nocy, a nad ranem rozpogodzeń nie zabraknie na wschodzie. Ale kierowcy uważajcie, bo na północnym wschodzie mogą tworzyć się mgły i silne zamglenia, a z kolei na krańcach wschodnich ta noc będzie jeszcze dość wietrzna. No i będzie znacznie chłodniejsza od poprzedniej, bo temperatura spadnie od trzech stopni do zera, a w wielu miejscach mogą wystąpić przygruntowe przymrozki. Najniższe wartości nad ranem termometry pokażą w okolicach Zakopanego. Jutro pogodne niebo zapewni wyż z nad Francji. Popłynie nieco chłodniejsze polarnomorskie powietrze. Dużo pogodnych chwil tylko na wschodzie przed południem jeszcze mogą zalegać chmury, a w Bieszczadach może też popadać deszcz ze śniegiem. Najniższe wartości jutro na północnym wschodzie dwa lub trzy stopnie, w centrum do pięciu, no może miejscami do sześciu stopni, a najcieplej na południowym zachodzie, tu około siedmiu do ośmiu stopni, na tyle jutro można liczyć. W regionie w nocy też poprawa pogody, postępująca od zachodu, czyli tu już w pierwszej części nocy nie zabraknie przejaśnień i rozpogodzeń, a najdłużej chmury mogą zalegać na niebie na wschodzie. Rozpogodzenia sprawią, że będzie to zimna noc i rześki poranek. Temperatura spadnie do zera, a w wielu miejscach będą to wartości o świcie spadające poniżej tej wartości. Wiać ma coraz słabiej z południowego zachodu. Jutro, tuż jutro kontynuacja wyżowej pogody, czyli pogodnych chwil nie zabraknie, ale płynące, chłodniejsze polarnomorskie powietrze sprawi, że temperatura maksymalna nie przekroczy czterech stopni w Brodnicy, pięciu w Toruniu, sześciu we Włocławku. Ciśnienie będzie teraz wysokie, ale zacznie się wahać. Jutro w południe barometry pokażą tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale. A w kolejnych dniach przeplatanka pogodowa, jak w marcu, a nie jak w lutym. Otóż w poniedziałek nad ranem dotrze do nas front niosący opady deszczu, deszczu ze śniegiem. Temperatura nie przekroczy czterech stopni. We wtorek deszczowo, ale znów cieplej, do ośmiu stopni. A od środy możemy mówić, że znów poczujemy powiew wiosny. Nie zabraknie rozpogodzeń i będzie ciepło do dziesięciu stopni. Do zobaczenia.